Hej, cześć, siemaneczko, ludziska, z tej strony Mafioza i witam was y, w pierwszym odcinku na nowym kompie. Ogólnie we w F S-ie w serii od zera do milionera w odcinku dziewięćdziesiątym. Ludzie, na nowym kompie, nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało, y, jak będzie z dźwiękiem, ze wszystkim będę ustawiał, y, bo coś trzeba nagrać, żeby, y, żeby było już coś na nowym kompie. Kompa mam, ludzie, wam się przyznam, gdzieś kurczę już od dwóch tygodni. Ale kurczę, robiłem kopię modów, wszystkiego, całego save'a. Save mi się udało caluśki skopiować, taki jaki jest. Tylko to, co wam teraz pokażę, dwie rzeczy się nie skopiowały. No takie tam ważne, nieważne. O, sorry, bo F jeden nacisłem. Płot się nie skopiował, tamten. I jest taki płot. No co mnie trochę zabolało, jak to zobaczyłem, ale to y, mniejsza z tym. O i ogólnie ludzie, tutaj właśnie po prawej stronie w, w dolnym rogu, na to nie patrzcie, bo nowego Windowsa muszę kupić. Jeżeli to widzicie, to sorry za to. Yy, mówię, praktycznie wszystko jest, mówię, tylko oprócz tego, tego płota, płotu nie ma. Yy, tutaj właśnie obornik, który chyba się już napełnił, mi się wydaje. Tak jest, napełniło się. Także no, z tego co się bardzo cieszę, bo udało mi się wszystkie mody skopiować. Ogólnie kamerka e, też fajna, e, co mi się podoba, e, bo nie widzę właśnie tutaj teraz kamerki e, na obrazie. Rozepniemy się. Halo, tu się zepniemy, to zaraz. I tu nie mogę szklarni postawić, szklarnie też się e, nie, nie skopiowały. E, muszę wgrać tego moda, zapomniałem o nim. Muszę wgrać moda na... E, kurczę, poczekajcie. E, muszę wgrać moda... O właśnie, zaraz wam coś jeszcze się powiem, spytam. A to chwilę. E, mo-, moda na e, bezkolizyjność, tu mi się udało. Tu mi się udało, o właśnie. Tą szklarnię tutaj ładnie postawić. E, ale tamtej już nie da rady, bo już kurczę kolizja trzyma. Także no, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Postawię to poza odcinkiem. I ogólnie ludzie mało pieniędzy mówię, bo ten płot, ta szklarnia, yy, ale to się zmieni. I właśnie teraz ludzie, o jak tak mryga, nie wiem z czego to jest. Nieraz, o, zrobić to właśnie tak, tak ciemno jak właśnie teraz. Nie wiem dlaczego. My ludzie wsiadamy sobie do fast tracka. Mam nadzieję, że dźwięki będą dobrze dostosowane. Zobaczymy wszystko jak będę sklejał. Na pewno są załadowane konie? Są, dobra.
To my sobie lecimy. Lecimy je sprzedać, to troszeczkę pieniążków będzie, co mnie bardzo cieszy. I zobaczymy też, że będzie właśnie tu z dźwiękami z gry. Wszystko się okaże, zobaczę. Co jedynie co mnie boli, jak na razie, że nagrywam na jednym monitorze. I program. I tu właśnie F S A. Nie mam podglądu na drugim monitorze jak na razie. Bo kurczę, kupiłem kabel. Kupiłem kabel, ludzie, e, kurwa, który pasował do, do monitora, a takiego wejścia w kompie nie ma. Mm, no to to już byłem zły. Ale mówię, coś trzeba, coś trzeba nagrać, e, żeby, żeby coś było, żeby pomału ruszyć. E, także się wszystko okaże. Ogólnie jedenastego czerwiec, aż mi rzuciło. E, nagrywam pierwszy odcinek od zera, to muszę, muszę zapamiętać. E, albo jakiś taki fajny tytuł walnę. No teraz ludzie, no mam nadzieję, że e, będzie o wiele lepiej, bo ciągnie już mi w czterdziestu, teraz widzę jak jadę, bo jestem już koło gospodarstwa, czterdzieści osiem F P S ów, nieźle. Nieźle moim zdaniem. Mm, no jest o wiele lepiej niż, niż było, co mi cieszy. E, także no kurczę ludzie, mówię, wszystko, wszystko się zgrało, e, wszystkie mody. Także no teraz mówię, ludzie, te odcinki będą dłuższe, bo będą po czterdzieści minut. E, także no mówię, tylko teraz mówię, muszę kupić jeszcze jeden kabel. E, właśnie żeby mieć tego, ten drugi monitor podłączony. Bo tu nagrywam na większym monitorze, który był razem z kompem. Mm, także no już w niedługim czasie, nie, nie będę jeszcze gadał wam kiedy, bo to mówię, dopiero pierwszy odcinek taki testowy, nawet nie wiem, czy on wyjdzie. Yy, sam chcę zobaczyć, jak, jak on tu właśnie będzie wyglądał. Mm. Także no i też jest mikrofon. Yy, także no ludzie, jest już progres. Yy, tu pójdziemy sobie pod prąd, już tam nie będę się skręcał. Mm, także no dzisiaj będą pieniążki. Koniec zawieziłem z powrotem, mam nadzieję, że się wyrobię. Mm, także zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wszystko. No teraz ta seria będzie się rozwijać, yy, bo już mam małe plany. Mam małe plany. Sami zobaczycie yy, w dalszych odcinkach, yy, o co, o co mi chodzi, co planuję. Także no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, ale mówię, yy, te odcinki będą wychodziły, wychodziły jak na razie jeszcze po te tam dziesięć dwanaście minut, dopóki nie będę miał yy, drugiego monitora. Yy, bo nie mam podglądu. To mówię, to jest największy ból. Także pierwszy raz sprzedajemy jakieś zwierzęta tutaj.
Dobra, to jakoś cofnę jeszcze. Ogólnie też fajną właśnie... Zaraz poczekajcie, wam coś tu powiem. Fajną klawiaturę dos-, dostałem, dostałem, no. E, właśnie se kurczę. Mm, była też właśnie... O, jak to ładnie wygląda, czterysta... Ojej. Jak to? A jak to? czterysta tysięcy? A, no tak. Jak to ładnie wygląda. E, komp, w kompu, do komputera, o teraz za chwilę pogadamy. Do komputera było praktycznie wszystko, już myszka, wszystko, wszystko i fajnie, wszystko, bo, bo jest fajnie podświetlone. Kunie, kunie. O. To... Kurde, teraz nie wiem, którego kupiłem. Czarny. Raz, dwa, trzy. No jest osiem, dobra. Dobra, także lecimy, no to i tak mamy jeszcze czterysta tysięcy, już jest progres. Już jest, ludzie, progres. Także lecimy chwilę za to, że nie gadałem. Mówię, to w kompie to było, to jest fajne tu właśnie, że yy, no ciągnie już mi właśnie w tych sześćdziesięciu F P S-ach, czego no mi bardzo brakowało na laptopie. No w niedługim czasie jeszcze się pozmienia, bo jeszcze dojdzie kilka rzeczy. Sami zobaczycie, bo będzie e, prezentacja, także no zobacz, ale nie wiem jeszcze kiedy, o kurwa. Dobra, tego nie widzieliście. Będzie prezentacja. Mm, teraz całego stanowiska, ale to wszystko w swoim czasie. E, także no na razie tam nie, nie będę wam zapowiadał, kiedy to będzie. I też ludzie, nie wiem, jak ogarnę pro, nowy program do, do sklejania. To jest fajny, fajny program, no, na którym trochę, troszeczkę kombinowałem sobie już poza odcinkiem, żeby później już odcinek, odcinek sobie fajnie tu sklejać. Także no zobaczymy, zobaczymy ludzie, jak to będzie. Yy, że żeby tu nie było żadnej lipy. Yy, z tego co wiem, co patrzyłem, co sobie zapisałem, tak zrobiłem sobie film tak byle jak. Yy, co patrzyłem, co sprawdzałem, to co jedno mi zabolało w tym programie. Program jest zarąbisty, yy, bo można w nim yy, miniaturki robić, ale program do miniaturek mam, którego w ogóle jeszcze nie, nie testowałem, tylko tyle, że go pobrałem. W programie co mnie boli, że tam co kilka tam chyba minut yy, wyskakuje właśnie ich logo yy, właśnie tego programu.
Także no sami ludzie zobaczycie, nie wiem, czy da radę jakoś to zrobić, żeby to nie wysk-, nie wyskakiwało. Ogólnie ludzie nawet nie wiem, ile mam czasu. O dziewięć minut. Jeżeli mi ludzie urwie nagrywanie, a w razie już yy, nie będę tego widział, ale raczej będę widział, bo widzę po kamerce, że nagrywa. Także ludzie, sorry za to. No ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Właśnie chcę przetestować, ile, ile, ile nagrywa teraz program. Także zobaczymy. Jakby co, jak mi urwie nagrywanie, to mówię to sorry za to. Chcę go przetestować, zobaczyć, jak to będzie. Tu dziewiąta minuta, telefonem sobie właśnie mierzy czas, dopóki właśnie e, drugiego kompa nie będzie. Drugiego monitora, sorry. Drugiego monitorka. No jeszcze ładnie mi tu nagrywa, widzę. dziewięć minut już ponad, niby mam na telefonie. I jeszcze mi nagrywa. Wszystko, wszystko się okaże, jak to będzie. Pożyjemy, zobaczymy. No tu już mi ciągnie ponad, ponad, o prawie, o kur... Prawie, no dobra ludzie, urwało nagrywanie, wszystko słyszałem, wszystko widziałem. Także jest dobrze. Yy, właśnie teraz już widzę, że ciągnie już ponad te pięćdziesiąt F P S ów, prawie pięćdziesiąt pięć F P S ów. Tak skacze. Już mnie cieszy bardzo, już bardzo, bardzo ludzie. Mówię i tak jakby jeszcze, wam, jeszcze raz się wam powtórzę, tylko teraz nie wiem jak to wjechać, dobra. Yy, wezmę właśnie, mówię, ten program, yy, tak sobie trochę poogarniałem. Mówię, i to jest jeden, jeden jedyny ból, który no, no boli mnie, tak? Boli mnie. Poczekajcie, sobie ludzie, ściszę sobie dźwięki w ogóle do zera. O, co mnie boli, no to kurczę właśnie, że ten program wyskakuje właśnie ten ich logo, ten pasek. Yy, mam nadzieję, że wam to ludzie nie będzie przeszkadzało. Yy, mam taką nadzieję. Yy, no, będę się starał, żeby te odcinki wpadały teraz jak coraz częściej, jak najczęściej. Yy, no, przeważnie za dzień, mam taką nadzieję. To by było super. Yy, także no co, koniki są już znowu nowe. Yy, także pieniążki znowu będą leciały. Także bardzo, bardzo, bardzo pięknie. czterysta tysięcy na koncie, yy, bez żadnej dotacji, bez niczego, co mnie cieszy. Yy, będę musiał pomyśleć, yy, mam kilka nowych nabytków. Mówię, dzisiaj tylko konie na sprzedaż, mówię, żeby ten odcinek jako tako sobie wyglądał. Yy, nawet udało mi się w miarę cofać. Dobra, także yy, pyk, R K. Przynieś-, przyniesiemy ładnie. No i koniki są nowe. Jak to wygląda? No dwa tysiące, no prawie trzy tysiące.
No także jest wszystko, wszystko bardzo pięknie. Mm, też ciekawe właśnie przez to sobie ściszyłem dźwięki, żeby zobaczyć, czy nagrywał mi dźwięk. E, właśnie tutaj maszyn. Mówię, szklanie zrobię sobie poza odcinkiem, postawię tam jeszcze jedną i dodam sobie ludzie e, te pieniądze e, za te szklarnie, tak mniej więcej, żeby to wszystko się wyrównało. I za te płoty tam mówię, tak, tak sobie mniej więcej to obliczę i wam w następnym odcineczku powiem. Mówię, i jeżeli ktoś ludzie z was wie, e, dlaczego tak właśnie mruga tu we farmingu, co zrobić w ustawieniach czy w czymś, no to kurczę napiszcie tam w komentarzach, czy tam w czymś, e, także no o właśnie, no o, o tym właśnie mówię, tak, o tym mówię. No ludzie, tu mam, e, już zaraz wam jeszcze pokażę, o właśnie, sto czternaście świń, e, no także za niedługo, no za niedługo e, zacznie się wywożenie. Także co ludzie, mm, w tym odcinku to było na tyle, konie są, e, także na razie, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka.